Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, no to ten tego, no to teraz czas iść spakować te no mięso z dzieci do pączków moich, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie. Co nie, no to okej, co nie, no to dobra, no to teraz ten tego, gdzie ja mam nóż, to ja nie wiem, co nie, ale dobra, no to ten tego, co ja miałem zrobić, o już wiem, muszę iść po te no mięso z dzieci, a potem je dać do pączków, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to jak, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej. No to dobra, co nie, i właśnie tak ten no Trynkiewicz albo Afton albo Ropa, ten no William Mariusz albo Paweł poszedł włożyć to no mięso z dzieci do pączków, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to ja już wam to pokazuję, co nie, no to na razie ja wam pokażę teraz, co robią ci no właściciel piekarni Pawełek i jego pracownicy z tym no mięsem dzieci, co nie, no to ten tego, no to koniec gadania, czas wam pokazać, jak pracownicy pracują, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, co nie, no to okej. No to dobra, teraz ciekawe, co szef powie na temat tych no przepysznych pączków z mięsem dzieci, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to co ja tam mam zrobić, oto już wiem, postawić te pączki na ladę i potem je sprzedać, co nie, no to jak dobra, no to ja muszę tylko je ustawić te przepyszne pączki, a potem je zjeść, co nie, tylko tak, żeby szef nie widział albo żeby jeszcze klienci nie wiedzieli, co nie, no to jak, no to ten tego, no.
To też sobie upierdolę tego pączka z mięsem dzieci, co nie, no to jak, no to tak, no to okej. No to dobra, no i właśnie tak też pewien pracownik piekarni Pawełek poszedł zjeść pączki z mięsem dzieci, które miały zostać sprzedane, ale zamiast tego on je chciał zjeść, bo te pączki były aż tak przepyszne, co nie, no to jak, no to ten tego, no to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, no to już wam pokazuję ten no właściciela piekarni Pawełek, co on tam robi. Właściciel piekarni Pawełek, co nie, no to jak, no to niech tak to będzie z tą piekarnią. Pawełek, co nie, no to okej. Oj, no to dobra, ten no synek Kamilek, no to jak dałeś te pączki tam, gdzie miałeś, czy nie, no mi to powiedz, co nie, Kamilek, no to jak dałeś te pączki, bo mam nadzieję, że nie zjadłeś ani jednego z nich, ani nie ugryzłeś, co nie, no to jak, Pawełek, zrobiłeś to teraz, czy nie, no mi to teraz to kurde no powiedz. Bo ja sprawdzę te pączki, co nie, Kamilek, no to ja już idę sprawdzić te pączki z mięsem dzieci, co nie, Kamilek, no to ten tego, no to tyle w temacie, co nie. No to okej, no to ja już tam do ciebie idę, co nie, Kamilek, no to powiedz coś teraz, co nie, Kamilek, powiedz coś, no to okej.
No to szefie, ja już też będę dbał o te pączki, co nie szefie, bo ja i tak zarabiam najniższą krajową, co nie, no to ten tego, no to ja teraz zarabiam i tak najniższą krajową, a za to trzeba się postarać, co nie szefie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to jak, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to dobra szefie, ja też muszę zarabiać na życie, co nie, no to ten tego, no to niech tak to będzie, co nie, no to tyle w temacie, zrobiłem moje wszystkie obowiązki, co nie szefie, no to już to zrobiłem, co nie, no to okej.
No to teraz dobra, no to jak tak właśnie wam zakańczam już ten no odcinek, co nie, i właśnie tak Kamilek chciał zjeść pączka z mięsem dzieci, co nie, no.
To tak to właśnie było, co nie, ale dobra, no to ja już ten no teraz zakończam ten no ten odcinek, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to ten tego. No to dobra, no to teraz koniec gadania, czas idę wam pokazać ten no teraz koniec odcinka, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no. To ja już kończę ten no odcinek, co nie, no to papa, cześć, do następnego, no to papa, no to elo.